Hej, cześć, siemanko, witam was w kolejnym odcinku ze Speedway Challenge Kariera na moim kanale. Jak widzicie, pewnie teraz sobie zadajecie też pytanie, dlaczego mam sto koła i dlaczego zdajemy egzamin na licencję. No, ponieważ to jest jakby nowy sezon. Mm, ponieważ jak wiadomo, tamtym sezon, co graliśmy, byliśmy za dużo na minusie. Chyba, chyba tam dwadzieścia koła było na minusie. A byliśmy jeszcze juniorem, yy, więc no. Może muzykę lekko przyciszę. Okej. No bo byliśmy jeszcze juniorem, co z tego nie zarabialiśmy nic z meczy, więc słabo. I na samym starcie już sobie wiemy, co kupić. Pewno nie kupujemy silnika, ponieważ to już są za duże wydatki, ale kupujemy za to opony. Dobra, kupimy sobie cztery sztuki najlepszych opon. Przednie opony też się przydadzą, nie powiem, że nie. I też cztery sztuki kupimy. Kupimy oczywiście jeszcze sobie kevlar. Nie kevlar, tylko ochraniacza, sorry. Ale to musimy wejść tutaj. Ja już sobie nazwałem Melon La Pupa. Jesteśmy z dwa tysiące trzeciego roku, mamy szesnaście lat. Cena ogólna czterdzieści. Wybrałem miasto Kraków. Szczególnie nie wiem dlaczego, ale, ale nie wiem. I tak zmienimy to na Gniezno albo na Gorzów. Więc dobra. I wchodzimy w sklepik. Kupujemy ochraniacze. Uuu, od razu można z poziomem. Dobra, to kupimy od razu sobie z poziomem najlepszą. Kask kupimy ten sam. Yy, ale po prostu, yy, żeby był na, na, no, żeby był po prostu, bo tutaj te co części, co mamy, to one są mega rozdupcone już. I kupimy sobie też jedno i ostatnie ulepszenie, znaczy nie ostatnie w ogóle, ale no ulepszenie, czyli mamy teraz auto. I tu możemy spakować teraz właśnie kask yy, yy, i jedną oponę zapasową. No naprawdę te opony umieją się bardzo szybko psuć. I zdajemy egzamin na licencję yy, w Krakowie. Yy, Zobaczymy, czy nam się uda za pierwszym razem. I zobaczymy też, do jakiego klubu nas przydzielą. Bardzo mnie to ciekawi. O Jezu, zapomniałem, że mamy też te sprzęgło. Sprzęgło i zapłon jest taki bardzo też zniszczony. I wypadek. No wypadek na egzaminie. Jeszcze tam przejechali, nie? Egz- wypadek na egzaminie licencji to jest bardzo źle. Yy, Bo z tego co wiem, kiedy ten pan, który się zajmuje tym, żebyśmy startowali, czyli bodajże trener chyba, albo coś takiego. Jeśli będzie bieg w czwórkę albo samemu, to jeśli się ktoś wywali, yy, upadnie albo zdefektuje, albo nie dojedzie po prostu tych czterech okrążeń, to nie zdaje yy, licencji. Yy, wiem, bo z tego co, no wiecie, że ja fan żużla jestem. Napiszcie w komentarzu też, jaka jest wasza ulubiona e, żużlowa drużyna. Moja to jest Gorzów i Gniezno. I aktualnie jak to nagrywam, to za dziesięć godzin powinien być live, ale nie wiem, czy go zrobię. Czas zobaczy. I mamy swój pierwszy bieg. Nawet może nie bieg ligowy, ale bieg jakby... No pierwsze kroczki już powoli do mistrza. Przypominam, że jeśli ktoś nie wie, o co chodzi w tej serii, to to jest to, o to chodzi, żebyśmy robili po prostu mistrza świata. I zobaczymy. O kurde, ja zawsze zapominam o tym y, zapłonie i sprzęgle. Uch, tam wypadek. No, dwa biegi, dwa wypadki. No i zobacz. Yy, nie wiem, czy ja już mam założone nowe opony. I wypadek kolejny. U, Nowicki ma kontuzję. Możemy tak sobie też oczywiście przeminąć i to zrobimy. Bo raczej mamy... Czy mamy, czy mamy? Tak, mamy zdaną licencję. I uwaga, bam, daradam. No, z zespołem Kraków. Mm, okej. Okay. Mecz, idziemy w meczu, nie wiadomo, czy wystartujemy, ale w meczu towarzyskim dostaliśmy już siano na sam start sezonu. Więc co my zrobimy? Ulepszymy sobie busa. Tak. Bo wsadzimy tutaj opony. Tutaj będzie miejsce jeszcze na rękawiczki oraz y, Kevlar. Albo może jakąś nową część do motocykla damy. Ulepszymy sobie zapłon. Yy, sprzęgło bardziej, no. Ulepszymy, bo mamy w miarę dużo siana. Bardzo dużo Kraków płaci. Jestem właśnie zdziwiony tym, że Kraków tyle...
Wiele produktów naprawdę na każdą okazję odkryjecie tylko w
O Jezu, reklama. Nice. Nie, yeah, it's very good. Dobra. I na drugi poziom weźmiemy sprzęgło i to sprzęgło pójdzie do busa.
Pytacie pewnie, dlaczego ja używam gorszego sprzęgła teraz. Ponieważ kiedy nam się rozwali sprzęgło, jedziemy w biegu juniorskim. Jest pierwszy bieg w lidze. Może nie w lidze, ale no. I jak na razie skład Krakow, Krak Krakowa jest to Tero Arni, Dominik Kosakowski, James Shane, Michael Hert, Karol Barat, um, ja i Dawid Kołodziej. A Gorzowa to jest Bartosz Zmarzlik, Adam Eli, nie wiem, nie znam, Andres Thomsen, Krzysztof Kaszak, Szymon Woźniak, Rafał Karczmarz i Mateusz Bartkowiak. Jak na razie Gorzowianie wygrywają dwoma punktami. Zobaczymy, jak pojedzie mi pierwszy start. I to jeszcze z Gorzowem. Dobra, i wypadek niestety. I bieg powtórzony w czwórkę. Kolejny wypadek tego samego zawodnika i w taki sam sposób, czyli Kołodzieja. I Karczmar go wypchnął. No teraz zaspałem konkretnie ten start. Ale na szczęście już bez wypadku, ale no niestety no. Gorzowianie to są też zawodnicy z Ekstraligi, ale mimo że się uda. U, teraz jest na trzy do trzech, już nie, niestety nie ma na trzy do trzech. I wiem, że te biegi teraz będą mega nudne, ale teraz dojeżdżam go, dojeżdżam. Szybciej z tą lodziarnią, no jak to się ślizga. No tam defekt Kołodzieja jeszcze niestety. W ogóle bardzo wolny jestem, no to wiadomo, że też to jest zasługa silnika. No i niestety. Nawet bym nie musiał się zginać na tych łukach. No i nie poszło nam tego ten bieg za dobrze. Ja pominiemy te zawody, bo yy, jeden punkt mamy na całe zawody. No nie idzie nam za dobrze. Więc ulepszymy może sobie silniczek. Albo może kupimy nowy?
Kupmy sobie może... Jest, za dziesięć koła. Dobra. Ten założymy i ulepszymy go. A nie, on tylko tysiaka ulepszenia kosztuje. Okej. I to by było na tyle. Jeszcze chcę kupić... Yy, Kevlar kupimy inny. Żeby mieć w razie W zapasowy jakiś.
They say, oh my God, I see the way you shine.
Czy to jest osiem D teraz, co mi się włączyło?
Take your hand, my dear, and place.
O Jezu, ale teraz te muzyki to są shity. Dobra, niech taki będzie. Kupimy zwykły Kevlar po prostu. Taki sam, ale już nie jest aż taki tandetny. I te same buty niestety, jak wiecie. Na razie finansowanie nie pozwala nam za zabawienie się takimi rzeczami. Ale no trudno. Mecz Piła kontra Kraków. Zobaczymy. Jedziemy w biegu juniorskim. Mecz towarzyski oczywiście, więc tutaj nikt nie jeździ na serio. I zobaczymy. Lepszy silnik, no już jestem w miarę szybszy. Czy to będzie moja pierwsza trójka w karierze? Tam wypadek w kasku niebieskim mógłbym mieć. Kołodziej chyba znowu defektował, jak jedziemy znowu z Kołodziejem. I jak na razie. I tak, ostatni łuk i to będzie już zapewniona moja pierwsza trójka w pierwszym sezonie oraz w całej karierze. Pierwsza trójka na torze Piła. Nawet chyba rekord toru prawie zrobiliśmy. I mamy, i pominiemy, bo i tak już... Oj, defekt. Co tutaj się stało? Łańcuch. My nie mamy łańcucha. Trzeba będzie zakupić. Prawda, przegraliśmy, ale to był mecz no, taki o. Okej. Może wywalimy... Mm, Tu motocykl, dobra. Wsadzimy w zębatkę jedną. I za co wsadziliśmy? Za silnik. Dobra, tak, silnik tak, bo silnik psuje się po stu biegach chyba. Dobra. Mm, I pierwsza, pierwszy bieg ligowy. Zobaczymy. I chyba to będzie ostatni mecz jak na dzisiaj, bo już mamy trzynaście minut odcinka. Yy, więc to jest raczej ostatni, yy, ostatni mecz na dzisiaj. Zobaczymy. Jak na razie Rawicz jest trzeci, my jesteśmy niestety ostatni. Piła jest druga, a Opole jest pierwsza. Ale ja w Rawiczu umiem jeździć bardzo dobrze. Bo na sejwie, gdzie miałem parę razy mistrza Polski i raz mistrza świata, to na Rawiczu zdawałem licencję właśnie. I na tym zakończyłem swoją karierę prawie. Znaczy no, juniora na pewno zakończyłem tam, na tym sejwie. I jak widzicie, nowy silnik już daje bardzo duże rezultaty. Tylko najgorsze jest to, że ym, te nic nam za to nie płacą. Nic nam na to nie płacą. Więc no niestety, ale boję się, że części szybko wyjedziemy. I jest. Yy, mamy już kolejną trójkę w naszym sezonie. I mamy remis z Piłą. Rawicz wszedł na prawie pierwsze miejsce. Więc zobaczymy. Bieg piąty. Miejmy nadzieję, że bez żadnych upadków ani defektów. I teraz za szeroko się wyniosłem. I wchodzimy pod łokieć. Ależ tam prawie byłby wypadek. Bo kask żółty wjechał bardzo niebezpiecznie w kask niebieski. Gdy się bardzo szybko wiedzie. Bardzo szybko się wiedzie. To można spowodować wypadek i to bardzo groźny, bo w większości takich wypadków w tej grze to są kontuzje. I to nie krótkie, tylko prawie nawet na cały sezon.
No musiałem jeszcze wyprostować ten motor trochę. Bym zjechał z toru. I Kraków jest na trzecim miejscu. Tak, jesteśmy na trzecim miejscu. Co mnie to bardzo cieszy. I zobaczymy. Teraz najgorzej ze startu my niestety wyszliśmy, ale tutaj na jednym łuku prawie całą trójkę wzięliśmy. Teraz tam, no niestety, ale były niestety tam małe wątpliwości, ale teraz wchodzimy na miejsce pierwsze, bo ka- fatalny błąd kasku żółtego i tam wypadek będzie. Jest wypadek na to, żeby leżał Sudurski i wykluczony jest zawodnik z Opola. Jan Krzywos to jest chyba? Tak? Jarosław Krzywos. Więc dobrze, zobaczymy. Jeszcze sprawdźmy. Cześć. Dobra, jedziemy. Specjalnie tak chciałem w bieg wjechać. I zobaczymy teraz. Teraz zobaczymy i na pierwszym łuku już zostawiamy bardzo, ale to bardzo daleko w tyle. No jeśli z taką formą będziemy jeździć przez cały sezon, to naprawdę mm, zostaniemy tym mistrzem świata. Bo jak na razie widzę, że tutaj na meczach juniorskich radzimy sobie praktycznie, że no najlepiej, jako chyba z całej drużyny krakowskiej.
Uh, thank God that the brothers on the rise now. Endless celebrations all in my house. Levitating now, I'm super duper fly now. London boy, but D C where I reside now. Put the time in while you always yelling time out. F it, quit it, cause I know I'm
I to już jest koniec. Zrobiliśmy chyba rekord toru nawet, jako junior.
playing Quidditch and my buzz is so humongous. You would
No jesteśmy bardzo dobrzy. Jedziemy bieg po biegu nawet. I mamy dziewięć punktów, robimy na razie komplet punktów. Zobaczymy, czy nam uda się zrobić cały komplet punktów. No, jak widać, tylko my utrzymujemy ten Kraków na, na życiu. Nie wiem, czy uda nam się nawet Rawicz jeszcze trochę łyknąć. I zobaczymy. Teraz prawie najlepiej ze startu, ale najlepiej na wejściu w łuk. Bardzo ciasno, tam kask niebieski, prawie wypadek i czy będzie wypadek? Nie, jedziemy dalej. Mm, dla mnie bieg powinien być tam przerwany. Teraz piękne nożyce, niczym, niczym Maciek Janowski albo Greg Hancock. No tam defek- zdefektował kask czerwony.
A zawodnik z Opola jedzie aktualnie na drugim miejscu, więc to nam daje bardzo dużą, bardzo duże nadrabianie
Mainstream.
punktów. I przedostatni łuk, ostatnia, nie, przedostatnia prosta. Ostatni łuk już wchodzimy i kolejna trójka wita na naszym koncie. Aktualnie jesteśmy najlepszymi chyba zawodnikami w juniorskiej lidze.
Flow like water, so I'm going mainstream.
Tak, brakuje nam jeden punkt do Rawicza. No już teraz brakuje nam więcej. Teraz na trójkę nam nie pomoże, ale zobaczymy. Mamy już dużą przewagę nad y, piłą. Nad lasem. Okej. Okay. I zobaczymy. Kolejny bieg, bieg szesnasty, pierwszy łuk. Ciasno, ciasno, tam prawie wypadek. Teraz prostuję motocykl kasku żółtego, czyli Opola. I teraz wyniosłem się tam, prawie bym zahaczył o bandę tylnym kołem, ale teraz y, zawodnik z Opola nie daje, nie, nie daje za wszelką wygraną. Ale teraz kolejne nożyce. I muszę czasem wyprostować ten motocykl, bo inaczej nie nabiorę po prostu prędkości. Ja teraz zahaczył o moje tylnią oponę, ale fatalny błąd. Za daleko wysunął ten motocykl zawodnik z Opola. I to już nam daje wygraną kolejną trójkę w tym meczu. Aktualnie robimy komplet punktów, jesteśmy niepokonani. Czy tak się skończy? Chyba tak, bo to już jest chyba nasz ostatni bieg. I, i zobaczymy. I teraz to jest nasz ostatni bieg, ale my nie mamy pewnie... Czy... Nie, mamy, dobra, opony. A nie, opon to jeszcze mamy sporo. W ogóle mamy kask Gdańska, nie wiem. Mi się to tylko... Czy mi się to tylko z Gdańskim kojarzy ten kask? Ale dobra. Zobaczymy. Bieg ostatni, finałowy. To jest chyba nasz finałowy bieg? Tak, yy, finałowy bieg. Oj, przepraszam. Liszka, Szlauderbach, Iwański i Lapupa. Zobaczymy. Naprawdę już nie możemy liczyć na drugie ani pierwsze miejsce, ale możemy dalej walczyć o, o utrzymanie się jako trzecia pozycja i zobaczymy, czy będzie komplet punktów. Poszliśmy. E, Opole najlepiej ze startu, ale teraz no wiadomo, że ten łuk jest moim ulubionym łukiem, wejście w łuk i mamy już zapewnione trzy punkty, jeśli nie będzie żadnego defektu, ani nie zjedziemy z toru, ani nie będzie tam wypadku, ani mnie nie pociągnie na przykład. Więc no już mamy drugie okrążenie i tam już można mi zapisywać kolejną trójeczkę. Najlepszy zawodnik chyba w Lidze Polskiej aktualnie. Najlepszy zawodnik w Lidze Polskiej chyba.
Teraz to ja myślę, że nawet byśmy mogli się ze samym Gregiem Hancockiem ścigać. I skończyliśmy na mecie jako pierwsi, mamy komplet punktów. Więc jesteśmy, no, jesteśmy najlepsi. Ehm, punktacja, y, zaczniemy od najlepszych, czyli Opole trzydzieści osiem punktów, Przemysław Liszka dwanaście, Jarosław Krzywos dziesięć, Patryk Wojdyło dziewięć, Mateusz Adamczewski mm, y, siedem punktów, Mateusz Du, nie wiem, nie znam, zero punktów, y, Rawicz trzydzieści cztery punkty, Szymon Szlauderbach dwanaście, Kasper Pludr dziewięć, Krzysztof Sadurski jedenaście, Tymoteusz Pic dwa punkty, ym, Kraków trzydzieści punktów, Melon La Pupa Madre osiemnaście punktów, najlepszy, mm, najlepszy zawodnik aktualnie jak na ten mecz, Łukasz Szczęsny pięć, Dawid Kołodziej trzy, Kasper Konieczny cztery, Piła osiemnaście punktów, Piotr Grzypiński trzy punkty, Paweł Staniszewski sześć punktów, Krystian Iwański pięć punktów, Oskar Rowek, Roweck, Rowecki cztery punkty. Zakończyło to się bardzo ładnym wydarzeniem. Ja zdobyłem tyle punktów, co Piła razem wzięci. Więc co? O, jeszcze coś tam w motorze nam nie pyka. Poprzednia opona to mamy. E, więc co? Następny mecz będzie na torze w Krośnie przeciwko, o Jezu, Krośnie, e, Pile oraz Poznaniowi. Szanse są bardzo wyrównane, ale Poznań jest faworytem chyba tego meczu. Więc co? Ja wam dziękuję za oglądanie tego odcinka. Mam nadzieję, że zostawicie łapeczkę w górę, subika na kanale oraz jakiś pozytywny komentarzyk. Więc co, widzimy się na live'ach o dwudziestej w weekend oraz w piątek, więc co, to by było na tyle. Na razie i cześć. Pa, pa.